Zapraszam do kolejnej serii Akademii InteriCAD, w którym będziemy tworzyć kolejny projekt. To jest projekt kuchni, którą widzą Państwo na załączonej wizualizacji. Przypomnę, projekt ten został wybrany w głosowaniu na Facebooku, w związku z czym zachęcam do odwiedzania naszego profilu. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję, w jaki sposób budujemy pomieszczenie na rzucie z góry, w jaki sposób wstawiamy widoczne ramy, drzwi, okien, a także możliwości tworzenia sufitów w programie właśnie w tym module 2D Design. Włączę moduł ściany, ściana jest zdefiniowana jej grubość na 120 mm. Tym razem będę tworzył pomieszczenie za pomocą funkcji utwórz pomieszczenie, gdzie możemy automatycznie utworzyć całe pomieszczenie określając ich wymiary. To jest wymiar wewnętrzny, to będzie wymiar A i B po 3500 mm. Widzimy, pomieszczenie jest utworzone. Jak kliknę raz lewym przyciskiem myszy, ściana się podświetla i widzimy jej wymiar zewnętrzny oraz wewnętrzny. Rysuj podłogę określa nam wymiar podłogi. Teraz wstawimy okno, szerokość i wysokość okna. Widzimy po prawej stronie, jak to okno będzie wyglądać. To jest 1500 na 2000 mm na poziomie 2000. Wstaw ramy drzwi okna, czyli będziemy mieli ramę, którą przed chwilą widzieliśmy. Nie będę jeszcze lewym przyciskiem wstawił, kliknę tutaj ustawienia kroków, zmienię długość skoku przeciągania na 100 mm, dzięki czemu łatwiej będzie mi definiować ten krok. Tu jest od tej ściany dolnej 1100 mm ten nasz krok. Teraz wstawię drzwi pojedyncze, wymiary, tak jak widzimy, 900 na 2000 mm i tak samo z ramą. Kiedy dojeżdżam do ściany, one zmieniają usytuowanie lewe, prawe. Je wstawię o 100 mm od lewej ściany. Prawym przyciskiem myszy możemy edytować jeszcze parametry, czy to będzie wewnętrzne, zewnętrzne, lewe, prawe, kierunek otwierania drzwi. To możemy cały czas edytować. Tak samo możemy edytować prawym przyciskiem myszy pozycję okna, na przykład jeśli chcielibyśmy zmienić ten wymiar, który wcześniej wstawialiśmy, to jak najbardziej możemy to zrobić. W ten sposób praktycznie ustawiliśmy to pomieszczenie. Sufit mogę definiować następująco. Szukaj sufitu rama, gdzie definiuję właśnie wysokość pomieszczenia. Globalnie wysokość pomieszczenia w tym wypadku ustawię na 2500, ale tu jeszcze pokażę kolejną możliwość budowania, coś takiego jak szukaj sufitu ręcznie, gdzie najpierw mogę zdefiniować obrys tego sufitu, to będzie 500 mm do góry, mogę to wpisywać ręcznie, 1100 mm w prawo, 200 mm w dół i w prawo dalej 2400. Mogę też klikać te punkty charakterystyczne jak prawy dolny róg ściany wewnętrznej i tu zdefiniuję poziom.
Poziom tego zarysu, który obrysowałem, na 2300, co będzie podwieszeniem sufitu. Teraz spójrzcie Państwo, jak zrobię odśwież VR i to pomieszczenie zostanie zbudowane. Wybieram szablon pusty, na dole odklikuję lampę i dekorację tak, żeby pomieszczenie było zupełnie puste. Będziemy definiować wszystko w tym pomieszczeniu od A do Z. I teraz widzicie, ten zakres, który podwiesiłem na 2300 mm, jest obniżony względem tej ściany. Wrócimy jeszcze do tego 2D Design. Pokażę, jak byśmy to mogli zrobić odwrotnie. Czyli ten dolny zarys będzie wnęką. Wybieram jeszcze raz sufit. I drugim sposobem szukania sufitu ręcznego to jest po prostu określanie i przeciąganie o ten skok. Ten skok się tutaj zmienia w tym parametrze odległość. I po prostu przeciągam myszką o daną odległość. Klikam, zaznaczając kolejne punkty i potwierdzam prawym przyciskiem myszy bądź enterem. Definiuję poziom 2500 i teraz ta drugi parametr, szukaj sufitu rama. Klikam wewnątrz tej wnęki i zdefiniuję na 2600, czyli teraz to będzie wnęką w suficie. Daję odśwież VR, pomieszczenie zostanie przebudowane. Jeszcze raz wybieram pusty szablon. I tutaj widzicie Państwo teraz ten zakres, który zdefiniowałem, jest wnęką w suficie. Jak wyjadę, ściany zostają ukryte i tak to wygląda. Tu jeszcze w ramach tego wstępu do naszego projektu, w ramach budowania naszej sceny, zdefiniuję i pokażę, jak odbić lustrzanie okno, na przykład dany model. Jest to taka parametr właśnie w edytorze obiektów, odbicie, odbijam względem osi Y, czyli tej osi poziomej w tym oknie i mogę jej lustrzanie odbić za pomocą jednego kliknięcia myszy do naszego projektu. Tak to będzie wyglądać. Na wstępie to tyle. Zapraszam do śledzenia kolejnych odcinków, gdzie będziemy dalej, dalej tworzyć nasz projekt. A tymczasem zapraszam do śledzenia także nowości na naszym Facebooku. Do zobaczenia.